Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat budowy podziemnego tramwaju do Dworca Zachodniego w Warszawie. Będzie to pierwsza taka trasa tramwajowa w stolicy. Podziemny tramwaj da możliwość bezpośredniego połączenia dworca z dalszą częścią Ochoty, Włoch, Mokotowem, a nawet Wilanowem. W ostatnim czasie realizacja inwestycji weszła w nowy etap. Rozpoczęły się prace w okolicach ulicy Grójeckiej oraz na pozostałej części Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Trwa m.in. przebudowa podziemnych instalacji. Spowodowało to znaczne utrudnienia komunikacyjne dla kierowców, ponieważ zwężono ulice i zmieniono pasy ruchu. Jak dokładnie przebiega budowa tramwaju do Dworca Zachodniego i jakie są dalsze plany? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu raportwarszawski.pl pod tytułem Nowy etap budowy trasy tramwajowej do Dworca Zachodniego. Utrudnienia na Grójeckiej. Autorstwa pani Marty Gostkiewicz oraz artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Budowa tramwaju do Dworca Zachodniego. Od lutego 2025 roku duże utrudnienia na Grójeckiej. Autorstwa pana Przemysława Zańko-Gulczyńskiego. W ostatnich latach w Warszawie poczyniono dość sporo inwestycji tramwajowych. Powstała sieć tramwajowa do Wilanowa, tramwaje powróciły na ulicę Kasprzaka, czy w końcu aktualnie trwa budowa podziemnego tramwaju do Dworca Zachodniego. Można powiedzieć, że jest to największa tego typu inwestycja. Na początek zapoznam Państwa z najnowszymi informacjami na temat inwestycji, a następnie przedstawię najważniejsze założenia projektu. Jak informuje portal raportwarszawski.pl, tramwajarze rozpoczynają kolejny etap budowy trasy do Dworca Zachodniego. Rozpocznie się m.in. przebudowa podziemnych instalacji. Na początku lutego wykonawca wygrodzi część skrzyżowania ulic Grójeckiej, Bitwy Warszawskiej 1920 roku i ulicy Banacha. Tramwaje na razie będą kursowały bez zmian, natomiast kierowcy pojadą innymi trasami. Jak dalej informuje portal raportwarszawski.pl, na początku lutego wykonawca inwestycji, czyli konsorcjum firm ZUE i FAB, zamknie jezdnię Grójeckiej w kierunku Alei Krakowskiej przy skrzyżowaniu z Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Ruch w obu kierunkach będzie odbywał się po jezdni, którą obecnie kierowcy jadą do centrum. Kierowcy jadący do centrum będą mieli do dyspozycji jeden pas ruchu, a w kierunku dzielnicy Włochy dwa. Od Okęcia nie skręcą w lewo. W Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Z kolei od strony centrum pojadą wyłącznie prosto. Nie skręcą w ulicę Banacha i Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Jak dalej informuje portal raportwarszawski.pl.
Pod skrzyżowaniem ulicy Grójeckiej z Bitwy Warszawskiej 1920 roku i Banacha biegną ważne instalacje o charakterze magistralnym, które trzeba przebudować. Sieć ciepłowniczą, magistrale wodociągowe, sieć gazową, sieci energetyczne i teletechniczne oraz sieć kanalizacyjną. Zgodnie z przepisami instalacje podziemne muszą być w odpowiedniej odległości od infrastruktury na powierzchni. Wszystkie sieci będą również zabezpieczone przed ciężarem tramwajów. Jak czytamy w źródle, wybudowano już niemal wszystkie ściany szczelinowe, a w Parku Pięciu Sióstr 100 metrów ścian, około 33% zaplanowanego zakresu. Jednocześnie budowane są już murki prowadzące dla ścian szczelinowych. Ich realizacja już się rozpoczęła. Tunel budowany jest metodą podstropową, od góry do dołu. Po wykonaniu ścian oraz stropu zamknięta jezdnia zostanie otwarta, a dalsze roboty będą prowadzone pod ziemią. Jednocześnie wykonawca będzie mógł zająć kolejny fragment alej, by rozpocząć budowę kolejnego odcinka tunelu. Na skrzyżowaniu ulicy Grójeckiej i Bitwy Warszawskiej 1920 roku po zakończeniu prac podziemnych ruszy budowa nowego układu torowego. Powstanie tu tak zwana pełna gwiazda, umożliwiająca ruch tramwajów we wszystkich kierunkach. Pojawienie się nowych relacji dla tramwajów wymaga przystosowania sieci odwadniającej układ drogowo-torowy, sieci sterowania ruchem i zasilania. Budowniczowie trasy tramwajowej do Dworca Zachodniego systematycznie rozszerzają front robót. Prace trwają już niemal na całej długości nowej trasy, co wiąże się z utrudnieniami dla kierowców i pasażerów komunikacji miejskiej. Sądzę, że teraz warto szerzej Was zapoznać z ogólnym zarysem trasy. Nowa trasa tramwajowa o długości około 1,6 km będzie zaczynać się pod dworcem PKP Warszawa Zachodnia. Powstanie tu podziemny przystanek, połączony z dworcem kolejowym i autobusowym oraz przejściami podziemnymi. Stąd tramwaj pojedzie tunelem o długości około 500 metrów pod Parkiem Pięciu Sióstr i wyjedzie z niego na powierzchnię na ulicy Bitwy Warszawskiej 1920 roku w pobliżu ulicy Szczęśliwickiej. Następnie pobiegnie tą ulicą i połączy się z istniejącą siecią tramwajową przy skrzyżowaniu z ulicą Grójecką. Stąd będzie mógł skręcić w stronę centrum Okęcia lub w ulicę Banacha. Perony tramwajowe będą bardzo blisko peronów kolejki WKD na poziomie -2. Dzięki ruchomym schodom i windom pasażerowie nie będą musieli wychodzić na zewnątrz, żeby przesiąść się z tramwaju do pociągu. W efekcie powstanie wygodny węzeł przesiadkowy obejmujący komunikację miejską, pociągi i autobusy dalekobieżne. Za budowę podziemnej linii tramwajowej w Warszawie odpowiedzialne będzie konsorcjum firm z UE i FAB.
Warto dodać, że w przyszłości ma powstać drugi tunel tramwajowy do Dworca Zachodniego, który będzie od strony Woli. Tramwaj ma połączyć ulicę Kasprzaka z Dworcem Zachodnim. Jak czytamy na portalu muratorplus.pl, tramwaje warszawskie zapewniają, że czas przejazdu na dworzec z ulicy Grójeckiej wyniesie około 5 minut, a ze stacji metra Politechnika nieco ponad kwadrans. Co ważne, zieleń w Parku Pięciu Sióstr nie ucierpi w wyniku budowy tunelu. Podziemną trasę uwzględniono bowiem przy projektowaniu parku. Nad trasą przyszłego wykopu nie sadzono żadnych drzew ani krzewów. Koszt budowy podziemnej trasy tramwajowej wyniesie ponad 360 milionów złotych. Jak można przeczytać w wielu źródłach, budowa całej trasy zakończyć się ma do końca 2026 roku. Warto też wspomnieć, że w przyszłości powstaną dwa kolejne podziemne tunele przeznaczone dla ruchu tramwajowego, a będą one również prowadziły do Dworca Zachodniego. Jednak tym razem będą to dwa tunele, które połączą Warszawę Zachodnią z Wolą. Będzie to niezwykle ciekawa inwestycja, na którą jeszcze będzie trzeba kilka lat poczekać. Jeden tunel tramwajowy będzie zlokalizowany bliżej Szpitala Wolskiego i Ronda Daszyńskiego, zaś drugi w okolicach ulicy Jana Kazimierza. Będą to bardziej skomplikowane prace aniżeli te przy obecnie budowanej linii tramwajowej. Inwestycja w podziemne tramwaje na pewno jest ciekawa, ale czy opłacalna? Ciężko to jednoznacznie stwierdzić. Na pewno usprawni to znacząco ruch do Warszawy Zachodniej. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na ten temat. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat wieżowca Warsaw One. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.